Siema! Z tej strony Retur, a dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z FNAF T D. A teraz postanowiłem, że trochę się pomęczę i ogarnąłem dwie rzeczy na ten odcinek. Po pierwsze, brakuje nam tylko jednego wina, żeby odblokować miejsce na szóstą postać. A po drugie, uzbierałem wystarczająco pieniędzy i w tej chwili kupujemy na odcinek ekskluzywnego StoneTrapa. Jak widzicie, tu już dosyć farmiłem naprawdę na to. Oraz mamy już siedemnasty poziom, no praktycznie już osiemnasty. Na razie StoneTrap. Ah. On kosztuje ile? Y, dwadzieścia pięć tysięcy. Ale co dwie i pół sekundy zadaje dziewięć tysięcy do piętnastu. To po kilku jeszcze ulepszeniach to on będzie naprawdę świetny. Dlatego jak na razie zdejmijmy Geared Endo. Zakładamy sobie StoneTrapa. Ale żeby nie było, jak na razie, tak po prostu zrobimy sobie jakikolwiek jego enchant. Jakikolwiek. E, e, czy, czy to jest żart jakiś? Bo najpierw w zabójcy jeden procent, następnie pół procent. I jeszcze raz, co dawało ograniczony? Y, nie tu. Chociaż... Co mogę ewoluować? Nie, nic ciekawego. Ograniczony dawał sto procent obrażeń i dwadzieścia attack speed. Okej, mam niebywałe szczęście. Naprawdę niebywałe. Ale zobaczymy jeszcze sobie w tej chwili do kącika nagród, żeby zobaczyć po prostu sobie nie indeks... A nie, dokładnie indeks. Yy, indeks, gra druga jest wymaksowana, gra trzecia dwa średni. Chociaż właściwie ja nie powinienem tego robić, bo to będzie źle. Tylko weźmiemy...
Szybko wejście siema i nara jednocześnie.
Okej, i mamy w tej chwili jeszcze niespodziankę.
Której sam się nie spodziewałem, a więc poczekajcie chwilę, ogarnę to. Okej, i jest ogarnięty. Okazuje się, że po prostu widz chciał mnie, no, tak powiem, zrobić szybkie wyjście, wejście. I się zaliczył tak na odcinek. I to słyszeliście właściwie Kornela. E, wracając, yy, spró-, stestujemy go sobie na Endlessie. Przy okazji robiąc to do setnej fali i zdobywając ostatniego wina, który będzie nam potrzebny do stu dwudziestu pięciu winów. Oczywiście Endless szóstka. I teraz tak, najpierw uszykowanie, czyli pierwszy tu, drugi tu i trzeci tutaj. Reanimacja. Ulepszanie najpierw tych dwóch, bo oni są najważniejsi, ten jakby broni kompletnie tu wejścia. Ok. I w tej chwili sobie zbieramy. Pozbi- Jak się uda, to pozbieramy dwadzieścia pięć tysięcy. Yy, autoskip. Jakby tu mamy na spokojnie. Można, ich można jeszcze dwóch postawić. To, to będzie akurat potężne combo. Okej, on jest wielki. A no tak, bo mamy plus sto procent obrażeń. O Boże. Przecież to jest broken. Jeszcze ja Helpiego postawię. Przecież to jest jakaś masakra. Ja bym rozumiał, jakby go można było jednego postawić, ale dwóch?
Wydaje mi się, że on rzeczywiście chyba dostanie jakiegoś nerfa. Bo on jest trochę za mocny. Jeszcze z tym zasięgiem? Wydaje mi się, że tu po prostu zamiast kolejnej jednostki, która będzie biła, postawimy coś, co jeszcze bardziej go zbufuje.
Hello again and goodbye.
Nie zrozumiałem z tego ani słowa. Dobra, jak... Ile damage'a?
I may have gone, but I will be free, soaring wild and carefree.
Okej, on jest trochę broken. On jest trochę broken. L P jaki ma zasięg? No, spory starczy. To jeszcze w tej chwili postawimy tego wielkiego kloca na scenie. Au. Moje oczy. Okej, jest wielki kloc na scenie. To jeszcze ona daje y, damage boost czterdzieści tysięcy. To jest żart. Ale no w sumie trochę nie ma co się dziwić, bo patrząc na to, ile on kosztował, to... Jakby, chociaż tak myśląc, It's Me ma tam cztery tysiące, ale przemnożymy to przez cztery, to prawie szesnaście tysięcy obrażeń na sekundę. A StoneTrap około ile? dwanaście, trzynaście, około trzynaście tysięcy obrażeń na sekundę. Ma zasięg trzydzieści osiem, trzydzieści cztery.
Please deposit your life into my hands, or else.
Ale w sumie ich po... It's Me jeden jest chyba mocniejszy od StoneTrapa, z tego co widzę.
I think you have missed my gold star.
Chyba że Stone Trap miał jeszcze jakąś abilitkę, której nie zauważyłem.
Ale przez to, że ich jest dwóch, no to oni są o wiele bardziej opłacalni. A postawimy jeszcze kolejnego Helpiego, bo co? Czy już ulepszyłem wszystkich? Wszystkich na pewno postawiłem. Nie wiem, to to jest wszystko. W dwudziestej czwartej rundzie mieć już wszystko kupione. Jeszcze osiemset tysięcy. To jest masakryczne, bo tych jednostek nie jest dużo, bo to jest jedna, cztery, pięć, siedem, dziesięć jednostek razem. Jest tylko dziesięć jednostek na mapie. To jest... To jest dla mnie po prostu niewiarygodne. No. Jeszcze by jeszcze raz zobaczyć, czy on ma jakąś abilitkę, bo... cztery miliony. Poczekamy, aż zrobi atak. Teraz jest akurat boss.
Always come back.
Nie zwiększyło się w ogóle. Nie, teraz weszło. To on faktycznie zadaje tylko czterdzieści tysięcy, ale coś mi tu nie gra. Mówię, i tak on jest bardzo O P i się będzie opłacało go mieć ciągle. Tylko jeszcze znaleźć jakiś bardzo dobry enchant, o który się postaramy. Tylko nie wiem, wymienić na cień. Albo można, bo mam w tej chwili ile? Z tysiąc dwieście dusz. Spędzić, czy, nie wiem, całą noc, no może tyle to nie zajmie, ale wydać wszystkie dusze. Albo uzbierać kolejne dwieście tysięcy. Kupić kolejnego StoneTrapa. Sprzedać go za te dusze. I z tymi duszami ulepszyć tego pierwszego na Vengeance. Jeśli będzie się miało wystarczająco szczęścia.
A jak na razie szczęścia to ja mam naprawdę sporo. Za drugim razem pierwszy szef zabójca, drugi ograniczony. To jest szczęście niepojęte. Dobra, ale jak na razie, żeby odcinka też nie robić jakoś wielce długiego, zrobimy sobie po prostu w tym miejscu cięcie do momentu, w którym po prostu będę najwyżej przegrywał. Cięcie. I tak, fala sto dwudziesta to jednak ostatnia fala. I nie mam pojęcia, czemu przeszłem na sto dwudziestą pierwszą, skoro jest wyłączone automatyczne pomijanie. Jak na razie jeszcze sprawdzimy, właśnie tego nie klikałem. Czy ty masz jeszcze coś? Nie. On po prostu taki jest. Dobra, ale w taki sposób odblokowaliśmy miejsce na kolejną postać. W taki sposób Helpy ma tu przydałoby się coś, co zmniejsza jak najbardziej, y, cooldown. Ma zero dziewięć. Ale wydaje mi się, że Ballora ma zero siedemdziesiąt sześć. Czy jest coś jeszcze lepszego? zero osiem. On jest shiny. Wyposażymy go sobie jak na razie. Jeszcze się ogarnie do niego zasięg. Ale jak na razie to by było wszystko. Odblokowaliśmy, yy, żebym teraz dobrze jeszcze pamiętał, StoneTrapa. Yy, ostatnie miejsce w naszym ekwipunku. A jak na razie do zobaczenia. Siema.